Sierra, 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 India, India, November, November, Alpha, Alpha, ok? Messina, Wyspa Sicilia, Roger.
Wyspa Cecila, Cecila, dobrze zrozumiałem. Słuchaj kolego, jeśli nie miałbyś nic przeciwko, to ja bym wrzucił ten filmik na YouTube, bo ja nagrywam teraz ten filmik, rozumiesz?
Nie ma, co mówisz?
Tak, słucham, tak, słucham. Nagrywam filmik, rozumiesz, telefonem komórkowym i chciałbym wrzucić na YouTube. Nie masz nic przeciwko temu.
A kuremy teraz, dużo kuremy na falę, dużo kuremy. No dziękuję bardzo kolega, ja jestem bardzo zadowolony, słucham dla ciebie na falę Tomasz. Albo teraz słucha na falę na monitor 87 555. Dziękuję bardzo, questo gorące pozdrowienia dla ciebie, wszystko rodzina. 171 Alfa Bravo 026, 1 Alfa Tango 519. Dzięki, do widzenia.
Dziękuję, dziękuję również za łączność. Z tej strony 161 Alfa Oscar Bravo 020 dla 1 Alfa Tango 1159. Dziękuję za łączność 7-3 dla Ciebie i wszystkiego najlepszego. Połączności.
A to jest QRZ 8 Alfa Bravo 171 Oscar Alfa Bravo, tak?
161 Oscar Bravo 020.
A Oscar Bravo 026. No dziękuję, dzięki, dzięki, dziękuję bardzo. Dużo zdrowia. 171 Oscar Bravo 026 Tomasz 1 Alfa Tango 519. Dzięki, do widzenia.
Dziękuję połączności.